I powiem Wam jeszcze, jako wujek Dobra Rada jestem naprawdę bardzo szczęśliwy, kiedy piszecie do mnie. Dziękujemy za poradę, za obsługę, za słowa, za korespondencję. Jeżeli mam czas, to odpisuję, staram się rzeczywiście doradzić. I tutaj biznes jest naprawdę na ostatnim miejscu, bo to nie są drogie rzeczy. Ta ashwagandha starczy na cztery miesiące, czyli tak naprawdę miesiąc kosztuje Was piętnaście złotych. To jest tyle co nic przy tak ogromnej mocy tego produktu. Ano nie oszukujmy się, firmy jeszcze próbują przetrwać na rynku z tym stężeniem, bo potem dopuszczone, już jest dopuszczone dziesięć, tu macie sześćdziesiąt trzy miligramy tej wartości działającej. Firmy starają się przetrwać, ale sanepid dopadnie wszystkich prędzej czy później, bo lobby, które naciska, no ma ogromną siłę. Zapraszam po ostatki. Jeszcze będę walczył lub będzie nowy prezent, jeżeli zdobędę ashwagandę.